Gratulacje, Geralt. Na każdego, jak widać, przychodzi pora.
Mam wrażenie, że na mnie przyszła nieco za szybko i trochę zbyt niespodziewanie.
To samo mówiłbyś i za 100 lat. Taki już jesteś, Geralt. Może powinieneś być wdzięczny Triss, że podjęła tę decyzję za ciebie.
Zabawne. Jesteś pierwszą osobą na tej sali, która powiedziała to wprost.
Nie wszyscy mają ochotę poświęcać czas, by mówić o tym, co słów nie wymaga. Wiemy, że gdyby to zależało od ciebie, w ogóle by nas tu nie było.
Geralt! Kopę lat, przyjacielu! Jestem...
Yannick Brass. Przecież ty nie żyjesz. Na własne oczy widziałem twojego trupa. Zginąłeś w zasadzce Scoia'tael pod Szarevet.
O! Czyli mnie jednak pamiętasz. A Jarpen coś pierdolił, że masz amnezję. Ze mną, jak widzisz, już lepiej. Chyba nie sądziłeś, że tępa klinga trzymana przez zagłodzoną elfią pizdę da radę krasnoludzkiej kolczudze.
Jak to w ogóle możliwe?
Byłem ranny, a przez impet uderzenia poleciałem między wozy i straciłem przytomność. W tej zadymie wszyscy wzięli mnie za trupa, a ja przez pewien czas nie byłem w stanie wyprowadzić ich z błędu. Zresztą, co ja ci mówię, pamiętasz przecież.
Jak przez mgłę. Ogień, wiewiórki, kaedweńskie wojsko i Regana klęczącego nad ciałem brata.
Tak. Chłopaki wykopali w lesie dwa groby. Dla mnie i dla Poliego. Ocknąłem się dopiero, jak mnie do niego wrzucili. Byłem tak przerażony, że zacząłem wrzeszczeć. Jarpen aż popuścił w gacie, a Xavier zwiał. I to tak, że jak go w końcu dogoniliśmy, był już za brodem na Likseli.